Ona się pyta, czy ok będzie. Dobra. Go. 50. Prawy 2 minus w bramę, zostań, podbija. Do lewy 2 minus, późny, w bramę i stuwa.
Kurwa, leci ten laczek, płynie jak pojebany.
Hamowanie prawy 2, nie ciąć, nie ciąć. 30, lewy 3 plus, lusterko. Dohamowanie, lewy 1, bardzo późny. Do prawy 1, nie wypuszczaj, ciasno. 80. Lewy 4, hamowanie prawy 1, hak, może rękaw. Prawy 1, hak, może rękaw. 20, lewy 2 plus, szeroko. 80. Hamowanie lewy 3, minus, późny, ciąć, zostań. 3 minus, zostań.
O, ale kurwa ślisko.
Do prawy 2 plus, nie ciąć. Prawy 2 plus, nie ciąć. 30, prawy 4, szeroko. Prawy 4, szeroko. 100. Prawy 6 po łuku. Prawy 6 po łuku. Dohamowanie, prawy lewy 4 minus. Dohamowanie, prawy 4 lewy minus. Lewy prawy 4 minus. Nie ciąć, nie ciąć. 50, lewy 1 nawrót. 200 łukiem. 200 łukiem. 100 i lewy 6 przez most. 100, lewy 6 przez most. 80, hamowanie, trzymaj lewej, podbija. Lewy 2 szeroko. Lewy 2 szeroko. Do prawy 1 hak za opony. 1 hak za opony. Do lewy 3 szeroko. Lewy 3 szeroko. 80. Na końcu lewy 3 minus zostań. Do prawy 4 minus. Prawy 4 minus. 30. Szykana, trzymaj lewej. Lewy 2 minus szeroko i najazd w bramę podbija. Lewy 2 minus szeroko. Zostań, późny w bramę. 100. Hamowanie prawy 2, nie ciąć. 30. Lewy 4, lewy 3 plus lusterko. Dohamowanie lewy 1, bardzo późny. Do prawy 1, nie wypuszczaj, ciasno. 80. Lewy 4, hamowanie prawy 1, hak, może rękaw. 1 hak. 20. Lewy 2 plus szeroko. 80. Hamowanie, lewy 3 minus, późny, ciąć, zostań. 3 minus, późny, ciąć, zostań. Do prawy 2 plus, nie ciąć.
Prawy 2 plus nie ciąć. 30, prawy 4 szeroko. I stuwa. Prawy 6 po łuku. Dohamowanie, prawy, lewy 4 minus. Hamowanie, prawy, lewy 4 minus. Do lewy, prawy 4 minus, nie ciąć. 50, lewy 1 nawrót. 200 łukiem. Potem 100, lewy 6 przez most. 100, lewy 6 przez most. 80, hamowanie, trzymaj lewej, podbija. Lewy 2 szeroko. Lewy 2 szeroko. Do prawy 1, hak za opony. Do lewy 3 szeroko. 80. Lewy 3 minus zostań. Prawy 4 minus. 30. Szykana trzymaj lewej. Szykana trzymaj lewej. Lewy 2 minus szeroko, najazd i w bramę. Szeroki najazd i w bramę podbija. Prawy 2 minus. Zostań. Do lewy 2 minus, późny w bramę. 100. Hamowanie, prawy 2, nie ciąć. Prawy 2 nie ciąć. 30. Lewy 3 plus lusterko. Dohamowanie lewy 1 bardzo późny. Do prawy 1 nie wypuszczaj ciasno. 80. Lewy 4. Hamowanie prawy 1 hak. Może rękaw. 20 lewy 2 plus szeroko. 80. Hamowanie lewy 3 minus, późny ciąć, zostań. 3 minus, późny ciąć, zostań. Do prawy 2 plus, nie ciąć. 30. Prawy 4 szeroko. 4 szeroko. 100. Prawy 6 po łuku. Dohamowanie prawy, lewy 4 minus.
Jeszcze jedno kółko.
Tak. Prawy, lewy 4 minus. Lewy, prawy 4 minus, nie ciąć. 50. Lewy, lewy 1 nawrót. 200 łukiem. To jest ostatnie kółko. 200 łukiem. 100. Lewy 6 przez most. Lewy 6 przez most. 80. Hamowanie trzymaj lewej podbija. Lewy 2 szeroko. Do lewy 2 szeroko. Prawy 1 hak. Za opony. Do lewy 3 szeroko.
80. Lewy 3 minus, zostań. Do prawy 4 minus. 30. Szykana trzymaj lewej. Do lewy 2 minus. Szeroki najazd i w bramę podbija. Szeroki najazd. Prawy 2 minus zostań. Do lewy 2 minus późny w bramę. I stuwa. Na końcu hamowanie prawy 2. Nie ciąć. Teraz do mety. 30. Lewy 3 plus. Lusterko. Dohamowanie lewy 1. Bardzo późny. Za nerwowo. Do prawy 1 nie wypuszczaj. Ciasno. 80. Lewy 4. Dohamowanie prawy 1. Hak. Rękaw. 20. Lewy 2 plus. Szeroko. 80. Hamowanie lewy 3 minus. Późny ciąć. Zostań. 3 minus późny ciąć. Zostań. Do prawy 2 plus. Nie ciąć. 30. 2 plus nie ciąć. 30. Prawy 4 szeroko. I stuwa. Prawy 6 po łuku. I do mety. Hamowanie prawy lewy 4 minus. Hamowanie prawy lewy 4 minus. Do lewy prawy 4 minus. Nie ciąć. 100 meta. Ok, ok.
O, ci powiem, że ten slick, kurwa, nie nadaje się na błotnistą pogodę. Nic nie trzymał, nawet na ostatnim kółku.
Masz nasz czas?
7:35.
W stosunku do innych?
Ktoś ma 7:29.